Po tym jak zakończył się event Toty, a ja w piku z ikoną trafiłem Roberto Carlosa wartego milion monet, przyjąłem nową strategię, a mianowicie gra i tak bardzo szybko umiera, w związku z czym trzeba się bawić, więc ja w najbliższych tygodniach będę wykonywać SBC nie o konkretne karty piłkarzy, a o wszelkie paczki i piki z ikoną, bowiem póki co, przynajmniej w moim przypadku, zdaje się to być nieco bardziej opłacalne i za chwilę zobaczycie dlaczego, no bo ogólnie licząc także poboczne konto z ostatniego odcinka, przez około tydzień EA podsunęło mi do wyboru 5 ikon wartych co najmniej milion monet, co w moim przypadku jest jakimś absolutnym rekordem, chociaż też mam oczywiście teorię, dlaczego gra nagle znienacka zaczęła w ogóle dawać mi cokolwiek grywalnego, no ale o tym na koniec, a teraz przejdziemy już do podsumowania pików i paczek, kolejność oczywiście przeważnie przypadkowa i jedziemy. No i nareszcie fioletowe podświetlenie. Już za chwilę zobaczymy, jakiż tam kapeć nam wyjdzie, bo nie wierzę, że trafiłem coś dobrego. Najpierw oczywiście jeszcze Osimhen, bo to jest podwójny walkout, więc chociaż tyle, że zebrałem trochę foderu, a tymczasem wychodzi nam pan Pacho. No nie poznałem go, ale przewidziałem, że nie będzie to jakaś nadzwyczajna karta. Kończymy SBC o ikonę i ja mam prośbę tylko taką, żeby EA dało mi kogoś, kogo mam wymiennego w swoim składzie, a tymczasem dostajemy Maldiniego. Nie no, to jest coś zepsute. Dwa razy Maldiniego na dwóch kontach trafić, a do tego ja mam wymiennego Maldiniego obecnie w zespole i ja oszczędzam w ten sposób 1 400 000 monet. No chyba jej się konta pomyliły, bo to nie ja miałem dostać. 20 rzadkich złotych piłkarzy ocenionych co najmniej na 82. Przechodzimy do konkretów. Oczywiście nie ma nic specjalnego. Na start wita nas N'Golo Kante. Jeżeli tutaj nie będzie podwójnego walkoutu, a nie będzie podwójnego walkoutu, bo on sobie już tutaj robi wigibasy, no to to jest klasycznie jedna z najgorszych paczek, jakie można otworzyć. 8-6, 4 karty 8-5, a reszta to totalny szmelc. No coś niesamowitego. Jedna z czterech ikon do wyboru. Trochę się cykam to otwierać, bo to rozczarowanie może być nieprzyjemne, ale jedziemy. I mamy tutaj do wyboru przede wszystkim Puszkasza. No nie ma nawet innej opcji, ale realnie ja się zastanawiałem, czy go przetestować. To jest w końcu karta warta milion, więc dam mu szansę, nie ma co narzekać, może się okaże, że będzie on rzeźnikiem. Ogólnie kolejny bardzo dobry pik. Jest fioletowa karta, no i pytanie, jaki szkapeć teraz czai się w środku? Na początek wszystko wskazuje na Krosa, no ale on przecież nie jest w drużynie, czyli mamy tutaj podwójny walkout i pytanie, kto za chwilę wyjdzie nam z boku ekranu? A jest to piłkarka Endo, jakże dobrze znana, no i z tym zdjęciem, jejku, aż się zawstydziłem, no ludzie jak widzą tę kartę, no chyba od razu się w niej zakochują. Dobrze, że ja jestem takim samcem alfa i to jakoś wytrzymałem. Z ciekawości zobaczymy, czy coś zmieniło się z paczkami Ultimate, czy będzie tam, dobrze, przewińmy już, bo widzimy, że nie będzie.
O paczki Ultimate, no to jest ostatnio taki szmelc, że klękajcie narody. Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy wy również. Każde kolejne otwieranie pika z ikoną jest coraz trudniejsze psychicznie, bo skoro dostałem 3 karty z rzędu warte milion, no to chyba w końcu już musi pojawić się jakaś lista kapci wartych 200 tysięcy monet, a tymczasem wśród tych kapci jest Ferdinand za 1700, którego ja także bardzo chciałem przetestować, więc nieco tańsza karta, ale znowu, jak dla mnie, bardzo udany traf. Van Dijk wygania Osimhena w paczce zawierającej 20 piłkarzy ocenionych co najmniej na 84. No i znowu, niby jakiś podstawowy foder jest, ale żeby tutaj dostać coś grywalnego, o nie ma mowy. Osimhen duplikat, obok jeszcze dwa walkouty i dalej już same 8-4, 8-4, 8-4. Jeszcze przejdziemy na drugą stronę. Oczywiście 8-4, jeszcze Parejo na walkoucie, ale no nic specjalnego, jak zwykle. Po raz kolejny jedna z czterech ikon ocenionych co najmniej na 87, a w tym gronie dostajemy Luisa Figo przede wszystkim i Cantonę. Cantona chodzi już z 300 tysięcy monet, Figo z pół miliona, do tego ma wyższy overall, więc weźmiemy Portugalczyka, no ale realnie w tym przypadku to raczej będzie już taki super rezerwowy i to co najwyżej. No i proszę, jeśli gra się nie zepsuła, to mamy chociaż informa, a gra się nie zepsuła, bo tarcza jest srebrna, szara, czyli to będzie jakaś karta specjalna, inform, i skoro pierwszy jest Ter Stegen, to pytanie, jakiż tam potężny rzeźnik wyjdzie jeszcze za nim, a jest to, nie poznaję, Chevalier, dwóch bramkarzy, ale overall fajny na przepałkę. Portugalia na napadzie, no i to jest drugi Cristiano Ronaldo, dopiero drugi Cristiano Ronaldo, którego trafiam w tej grze, a mamy przecież luty. No i jak to jest, że tego Ronaldo, który i tak chodzi jakieś grosze, jest po cenie discardu, trafiłem dwa razy, a tego Modricia, który tutaj wyszedł teraz przed nim, o widziałem już chyba ze 100 razy w paczce. Z ciekawości zrobiłem tego samego pika też na pobocznym koncie, no i zobaczymy, czy tutaj znowu będzie Müller i Maldini, czy jednak jest to naprawdę najgorszy pik, jaki widziałem w tym roku. No przecież z tego grona najlepszy realnie jest Van Nistelrooy na bramce i to przez to, że on ma najwyższy overall, czyli będzie się dobrze przepalać. No w tym przypadku prawdziwa katastrofa, ale no jak widać to jest poboczne konto, więc chociaż taki plus. O, jest fiolet, no mamy chociaż nadzieję na potężną kartę. Bardzo szybko ta nadzieja została zgaszona, bo skoro wyskoczyła flaga USA, no to było wiadomo, że tutaj zaraz pojawi się jakiś szmelc. No i niestety w taki brzydki sposób trzeba powiedzieć o Girmie. No typowa karta do przepalenia nawet bez jakiegoś super overalla. Anglia na napadzie, czyli będzie potężny Harry Kane. No to jest wszystko, na co mogę obecnie liczyć, ale jeszcze w podwójnym walkoucie z Haalandem, no to mimo wszystko, nawet jak na moje możliwości, dwie karty ocenione co najmniej na 90, no to jest jednak coś, no foder pierwsza klasa.
Jest fiolet, no może w końcu, skoro tyle dostaję tych fioletów, dostanę coś ciekawego. Tutaj jeszcze będzie przedtem chyba Mignon, który teraz rozgrywa piłkę. No znowu z Girmą, czyli miało być fantastycznie, a pojawił się duplikat, który muszę na siłę przepalać. No dziękuję jej. Jedna z trzech ikon ocenionych co najmniej na 87. Generalnie wolę, jak są cztery karty do wyboru, ale nieco niżej notowane. No bo właśnie, może tutaj by siadł teraz Cruyff, a tak Laudrupa chwaliłem, no ale to nie jest jakieś mega wzmocnienie, teraz to raczej też rezerwowy. No i mamy Polaka Rodaka, ale ostatecznie z tego trio ja i tak wezmę Renard, bo ma wyższy overall, jest więcej warta do przepalenia w SBC. Jest karta specjalna, ale znowu szybko zostałem zgaszony, bo ten Nec, no nie wiem, do czego on się może przydać. Foder do klubu, a z tego pika wylatuje nam, znowu szybko się ucieszyłem i szybko zostałem rozczarowany, bo wylatuje nam realnie drugi foder. I bierzemy się za jedną z trzech ikon do wyboru, gdzie tym razem dostajemy karty raczej obecnie takie same średnie, no ale wezmę tego Sancheza, Blonka mam, a Sancheza normalnie bym nigdy nie kupił, natomiast to jest karta gdzieś chyba za pół miliona, więc jako rezerwowy dostanie szansę. Jest szara tarcza, więc to nie jest błąd. Mamy naprawdę informa i to chyba będzie w takim razie De Ligt z najnowszej drużyny tygodnia. No ale trzeba przyznać, że z tego, co tutaj widzę, to jest karta całkiem grywalna. Jest podstawowe tempo, jest fizyczność, obrona, nawet overall. No także jak na mnie, no chyba powinienem się cieszyć nawet z tego trafu. Pamiętając poprzedni odcinek, w jeden tydzień trafiłem na głównym koncie Carlosa Maldiniego, Puszkasza wartych ponad milion i Ferdinanda za około 700 tysięcy, a na pobocznym Maldiniego i Müllera, który także chodzi za ponad milion. Jeśli chodzi o moją mizerną historię polowania na karty, o jest to absolutny rekord, nawet jeśli widzimy, że są to karty niewymienne, ale są to karty, którymi faktycznie chciałem grać. Jedynie zastanawiałem się nad testem Puszkasza, ale okazało się, że w tym roku gość wymiata, więc póki co zostanie w moim składzie. No i czemu to się stało? Moim zdaniem, tak jak mówiłem ostatnio, jest to próba złagodzenia przez EA afery z Messim i Kanadyjczycy obniżyli nieco drop, żeby każdy wkurzony na tę pomyłkę gracz trafił chociaż jedną, o wiele tańszą, ale grywalną kartę. A druga teoria jest taka, że jeśli chodzi o trafy, ta gra od premiery gry traktowała mnie jak ostatniego śmiecia i być może była to próba wymuszenia na mnie jako graczu zakupu FC Points, no ale skoro algorytmy zauważyły, że tak poniżany człowiek jak ja nie kupił nawet z okazji eventu Toty ani jednego punktu, no to on już chyba tych punktów nie kupi nigdy, więc skoro nie ma tutaj szans na zarobek, to lepiej dać mu chociaż jakieś skromne, grywalne karty, żeby gość się nie wkurzył i nie przestał grać. Natomiast fakty są takie, że trafiłem wymiennego Salaha wartego 200 tysięcy monet niebawem po premierze gry, jak pierwszy albo drugi raz wbiłem pierwszą rangę w mistrzostwach i od tamtej pory aż do dzisiaj najlepszy wymienny traf, jaki znalazłem, to Benzema za 60 tysięcy.
W tych wszystkich potężnych paczkach za mistrzostwa typu Ultimate, no nie pamiętam nawet, kiedy miałem w ogóle ostatnio walkout, a z kolei w paczkach gwarantujących piłkarzy ocenionych co najmniej na 85 wpada co najwyżej Rolfo, więc nie wierzę już, że trafię wymienną kartę wartą więcej niż 100 tysięcy, ale wierzę, że w piku z ikoną wjedzie jeszcze ktoś pokroju Eusebio albo Cruyffa, no i zobaczymy, czym będę mógł pochwalić się za kolejny miesiąc. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!